Siemanko ziomki, jestem MEWA7, a ze mną jest Kazik.
Siema.
I w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie pogromców mitów. Pierwszym mitem jest, czy bańka osłona, która powróciła, przyczepia się do pojazdów, czyli do motoru i auta. Moim zdaniem no raczej nie, bo byłoby to nielogiczne. Ale sprawdzamy najpierw na motorze.
Przyczepia się.
To jest, przyczepiło się. XD. Dobra, no to sprawdźmy od razu na aucie. Skoro do motoru się przyczepiła, to pewnie do auta tak samo. Przyczepmy ją do opony. Sprawdzam. No i oczywiście, no to widzowie, jak na przykład macie jakąś trudną sytuację, nie wiem, musicie uciekać, no to po prostu rzućcie sobie bańkę osłonę na autko i jesteście, no po prostu jesteście niezniszczalni. Mit potwierdzony. <laughs> Dobra, i jak już jesteśmy tutaj, mamy motor. Ja mam perka super doładowanie, o ile się nie mylę. Tak, mam super doładowanie, on jest nam potrzebny, bo jak wiecie, super doładowanie, jak mamy tego perka, tam nie wchodzi paliwo. Mam 97 paliwa, pojeżdżę trochę. No i widzowie, przyjechałem trochę z tej stacji i mamy 97 dalej paliwa. I mit polega na tym, że właśnie tym super doładowaniem, jak się użyje turba, to ono jakby, no, nam schodzi nam paliwo, nie? No moim zdaniem nie powinno nam schodzić, bo byłoby to nielogiczne, bo przecież no mamy więcej paliwa powinniśmy mieć. Ale, uwaga, zeszło! Zeszło nam paliwo! Zobaczcie widzowie, zeszło nam paliwo. Czyli ten perk tak naprawdę jakby trochę nie działa. Mamy 82 paliwa, a było 97. A jakby teraz samochody też mają nitro, mam 91 paliwa. Nie, i teraz jakby jak robicie te drifty, nie? To też się pojawia potem nitro. Czy ono też zabiera ten? Nie, to nie zabiera, dobra. No to mamy mit potwierdzony. Dobra widzowie, no to kolejny mit polega na tym, czy pałeczki do grindowania chronią przed fall damage'em. Uwaga, jakoś się tak dobrze ustawię, żeby nie zahaczyć o tą pałeczkę. Dobra, i skaczę. Ale jestem downem. Widzowie, nie trafiłem w pałeczkę jeszcze raz. Dobra widzowie, jesteśmy już na drugiej próbie. I uwaga, teraz na pewno trafię. Tak, chronią. Dobra, no tak już jesteśmy, to sprawdźmy, czy da się jakby zmieniać te pałeczki. Da się, dobra. I czy one chronią przed fall damage'em teraz jakby, jak już przeskoczę? To uwaga, mam 86 HP. Kurde, poczekajcie, nie trafiłem w tą pałeczkę. Lecimy. Dobra, jesteśmy i skaczę. I nie zabrało mi damage'a, ale nawet jak to by było trochę za nisko, to i tak widziałem jakby efekt Efekt tego, że nie ma fall damage, ale poszukam jeszcze, znaczy idę jeszcze na wyższą wysokość. Dobra, widzowie, jestem trochę wyżej. Teraz to mi już na pewno powinno zabrać fall damage. No to mam 85 HP, skaczę. I mi fall damage'u nie zabrało. No to w takim razie...
Ale ja jestem wysoko.
No to w takim razie mamy kolejny mit potwierdzony. Kolejny mit polega na tym, że jeżeli podobno zacznie się strzelać w tego smoka, to on zacznie wiać ogniem.
O tym myślałeś.
Nic się nie dzieje.
No wow. To jest chyba oczywiste. To jest!
Dzieje się coś! Czekaj, wejdę! Co jest?
No to trzeba w jego buzię strzelać.
No ja mu wszędzie strzelałem, ja we wszystko strzelałem.
Ale ja mu strzeliłem tutaj w buzię.
Gdzieś śmiałeś się.
Ej, to jest. A mi się potem ekran tak jakby trochę zlagował.
No mi tak samo. Dobra, no to widzowie, mamy mit potwierdzony. Dobra, kolejny mit polega na tym, że podobno tą kataną, tylko używając prawego przycisku myszy, można wejść na najwyższy budynek na samą górę. No ja zaczynam jakby od tego, znaczy no mogę też od tego sprawdzić sobie głupę, jakby tutaj się on dopiero zaczyna. To lecimy. Uwaga. Będę na samej górze. No nie, widzimy, że nawet tutaj nie ma, jeszcze spróbuję oczywiście tej strony, nie no to tam nawet mnie nie było, no to mit po prostu jest obalony.
Da się przecież.
Dobra widzowie, bo Kazik mi mówi, że można, prawda? Lecę. Ej, no jestem, normalnie mnie powietrze złapało. No to w takim razie dobrze, że sprawdziłem tego mita jeszcze raz. Kazik tutaj dobry informator. Mamy w takim razie jednak mit potwierdzony. Na razie wszystkie mity mamy potwierdzone. Dobra widzowie, kolejny mit polega na tym, że jak wjedziemy, że jak ja wjadę w Kazika, nie i Kazik we mnie, w tym samym momencie, no to tylko jednego z nas odepchnie. Na turbo Kacper jedziemy, znaczy Kazik, no to co? 3, 4.
Tak. Ty. Nie trafiliśmy się.
Jeszcze raz. Ustaw się na tej pomarańczowej linii.
Dobra. Już. 3.
Czekaj, ja też się ustawię.
No to czekaj, ja. 3, 4.
No tym razem no jakby mnie tak odepchnęło i poczekaj jeszcze raz. Odejdź. No odsuń się trochę. Muszę się ustawić.
3, 4. Dobra, i to później.
Poczekaj, no bo ja się muszę ustawić, gościu, wytrzymuj bombę. Bo nie możemy być blisko siebie, więc musimy mieć bombę.
No dobra.
No nie ruszaj się. Dobrze stałeś. Idź tam na pomarańczową linię.
A ty jesteś tutaj bardziej. No dobra, 3, 4,
No ale bo ja na nią... No bo ja chciałam na nią wjechać, no ale dobra.
3, 4.
I tym razem odepchnęło tylko ciebie.
Co jest?
No dobra, no czyli mamy mit potwierdzony. Kurde, jak na razie same potwierdzone mity. Dobra, kolejny mit polega na tym, że jakby, no wiadomo, że jak się rzuci beczko osłony na motor, no to się ona odbije. I mit polega na tym, że ja rzucę beczko osłony i teraz wyedytuję, to ta beczka może spaść na motor i mogę nią jeździć. Dobra, mamy mit potwierdzony, z tego co widać. Normalnie mogę robić ślizgi i w ogóle. To mamy mit potwierdzony. Dobra, kolejny mit polega na tym, że jak ja i Kazik w tym samym momencie użyjemy prawego przycisku myszy w katanie, no to tylko jedna osoba zna, no to tylko jeden z nas dostanie obrażenia. Na 3-4 używamy katany. 3, 4.
Sorry.
Dobra, to się cofaj. 3, 4.
3, 4.
Dostałeś obrażenia?
Nie.
Ja też nie. To dawaj jeszcze raz.
3,
3, 4.
4.
Ja dostałem, a ty?
Ja nie.
O to poczekaj, sprawdzimy to jeszcze raz, ale chyba wydaje się, że jest to potwierdzone.
No,
3, 4.
4. Ja teraz dostałam, byłem wolniejszy.
Ja nie dostałem. No dobra, ale można powiedzieć, że mit jest w takim razie potwierdzony. Wszystkie mity są potwierdzone. Dobra, na kolejny mit musieliśmy się udać na... No na oj, sorry. <laughs> Dobra, trochę taki misklik, ale chodziło o to, że podobno jakby złota pompa nie one-shotuje, ale za to mityczna pompa zadaje już ponad 200 damage'a.
Ja i moje 1 HP, I see right foot creep.
Jak? A nie masz 10? Ja ci 190 zadałem.
Nie no, żartuję, mam 10.
Dobra, bo już myślałem, że Fortnite nie bij mnie.
Dobra, to teraz już bez faila. Pompa legendarna zadaje 190 obrażeń, tak jak przed chwilą sprawdziliśmy, maksymalnie. A teraz pompa mityczna powinna cię zone-shotować. Gościu 200 damage ci zadał, 250.
A ja mam pomysł jeszcze na mita fajnego.
Czekaj. Dobra widzowie, czyli powróciła pompa, która bije za 200. 250 ci zadaje. No to widzowie, mamy nowego spaza, takiego troszeczkę bardzo gorszego. Ale mamy nowego spaza. Mit potwierdzony. Dobra widzowie, kolejny mit polega na tym, że Kacper użyj teraz emotki. No i kiedyś działało to tak, że jakby unika po prostu strzały i nie dostaje damage'u. No to zrób tak teraz i zobaczymy, czy to dalej działa.
3, 4.
Tak, ona dalej działa, tylko może teraz strzeliłem za wysoko, jeszcze raz spróbujmy. Tak, dalej działa, czyli jakby można uniknąć łatwo strzału i być praktycznie niewidzialnym, bo stoję na przykład tutaj, idź tam, stój tam dalej, no. I użyj, no jesteś niewidzialny praktycznie, ja cię w ogóle nie widzę, czyli możesz łatwo uniknąć strzał.
A czekaj. Czekaj, bo tutaj jest takie coś. I zobaczymy. Chodź tu do mnie. Czekaj. Zobaczymy, czy jestem bardzo niewidzialny.
No, jesteś bardzo niewidzialny. No to mit potwierdzony.
No to czekaj jeszcze trochę.
Widzowie, kolejny mit polega na tym, że teraz jak Kazik będzie celował z heavy snajperki, to podobno będzie mu się świecić luneta. No to weź heavy snajperkę. Masz?
Heavy snajperka to jest to.
Ej, no, świeci się. Dobra, a weź DMR-kę. Nie świeci się, a weź auga. Aug się też nie świeci, a ten jakby karabin snajperski. Nie świeci się.
DMR Cobra.
Nie, ten inny. No też się nie świeci.
Ten taki...
No dobra, no czyli...
Ale ty mi nie dałeś innego karabinu snajperskiego, tylko ten...
A, jeszcze ten rewolwer sprawi, rewolwer.
Ale nie sprawdzaliśmy tego karabinu snajperskiego, bo mi nie dałeś. No chyba, że o tym mówiłeś.
Nie, nie o tym, o innym.
No to innego mi nie dałeś.
No o ten mi chodzi.
DMR Cobra?
No to.
A dobra, no to sprawdzaliśmy.
No to poczekaj. Dobra, kolejny mit polega na tym, że jakby czy ta katana chroni przed fall damage'em. Jakby, że teraz ja użyję tego prawego przycisku.
No bo chroni. Oni bo sprawdzałam.
Jakby czy teraz użyję, jak tego użyję tego prawego przycisku, to czy mnie uchroni przed fall damage'em? Tak,
Działa, sprawdzałem.
faktycznie działa.
No i mówi prawdę, działa.
No.
A przy okazji nie używajcie tej katany, bo jest giga i zadaje 45 obrażeń. Więc jedyne po co...
Ale jest bardzo fajna.
Nie, jest giga słaba. Jedyne co ma fajne to prawy przycisk. Nie używajcie, bo jest tak useless. Więc ale...
Jest bardzo fajna.
Nie, mit potwierdzony. Dobra, kolejnym mitem jest to, czy jak się zabije tą panią, co to jest NPC-tem, panią Słoneczko, to ona dropi starą pompę grochówkę, która już nie powinna być w grze, bo została usunięta. I ten mit jest potwierdzony, ale my nie mamy jak tego sprawdzić, bo nowa nas od razu zabiją, a no na laboratorium jakby na laboratorium nie ma tego NPC. No. Mit potwierdzony, ale go sprawdzić nie możemy. Dobra widzowie, w tym odcinku to by było już na tyle. Pamiętajcie o łapce w górze, subie z dzwonkiem. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. No i nara.